Obiecałem wam coś poważnego jeszcze na koniec.
Fajne macie miny.
Hipnozę.
Hipnozę to może... Hipnozę? Płytką hipnozę.
Ale to na dywanie.
Płytką hipnozę czy oszukiwanie w karty?
Mentalizm.
Znaczy ja się zajmuję mentalizmem, także można zrobić mentalizm albo oszukiwanie w karty.
Mentalizm.
Mentalizm. Spróbujmy, może nie wyjść. Mentalizm ma to do siebie, że może nie wyjść.
Jak życie.
Pudełko zapałek.
No nie wiemy tego. Po doświadczeniu z kartami.
Pudełko zapałek, wewnątrz jest karta i 4 zapałki. Będę odpalał po kolei zapałki i będziemy je gasić, ok? Chciałem, żeby pani sobie wyobraziła, że płonie mój dom. Ok? Proszę sobie wyobrazić, że płonie mój dom, wewnątrz jest mój gabinet, na stole leżą rzeczy, które są dla mnie naprawdę cenne. Co leży na stole?
Talia kart.
Talia kart, dokładnie. Niech będzie talia kart. Mamy mój dom, na stole leży talia kart. Proszę sobie wyobrazić, że talia kart zaczyna się palić. Pani kładzie talia kart. Talia kart zaczyna się palić, ok?
Okej.
Które karty zajmą się ogniem pierwsze? Figury czy cyfry?
Figury.
Figury. Płoną figury. Płoną figury. Które karty zajmą się ogniem pierwsze? Damy? Znaczy kobiety czy mężczyźni?
Kobiet.
Pali pan kobiety.
Rozpalam.
One płoną. Kobiety. Dla pana będzie zależało wszystko. Może pan sięgnąć w ogień, to jest mój dom. Tak, w moim stole leży talia kart, płoną karty. Może pan sięgnąć w ogień i ocalić jedną damę. Moją ulubioną. Jaką kartę pan weźmie, zanim pan ucieknie, zaraz to wszystko runie.
Damę jakąś, tak?
Damę pik.
Damę pik, mówiąc damę pik, ma pan na myśli czarne serce.
Tak.
Proszę otworzyć to pudełko. Wysypać mi to na rękę sobie. Mamy tu kartę spiętą spinaczem, tak? To tak, pan powiedział jaką damę?
Pik.
Damę pik. Ok. Spróbujmy. I podsumujmy całość. Pani wybrała, że karty. Pani wybrała kolor, pan wybrał, pan podjął decyzję, że ma pan ocalić damę pik. Mamy jedną kartę wyjętą z ognia, tak? Wie pan jaką?
Damę pik.
Mamy pik.